W szponach narcyza, złodzieja nadziei. Magdalena Porada. Książka przeznaczona jest zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Ze względu na fakt, iż jestem kobietą, postanowiłam napisać ją, zwracając się w formie żeńskiej, z całym szacunkiem do płci przeciwnej. Książka jest również jedną z form uleczenia samej siebie, a także prawdziwą historią, której celem jest dotarcie do osób dotkniętych przemocą. Wszystkie słowa i zwroty kierowane do mnie są autentyczne. Sporządzone zostały na podstawie e-maili i wiadomości SMS-owych, które zachowałam, oraz traumatycznych przeżyć, jakich doświadczyłam. Wstęp. Postanowiłam napisać tę książkę z kilku istotnych powodów. Pragnę przedstawić bardzo ważne aspekty przemocy psychicznej, fizycznej i ekonomicznej, jakich doświadczyłam. Chciałam pokazać, jak wygląda życie z oprawcą o zaburzeniach psychopatycznych, socjopatycznych i narcystycznych, który w białych rękawiczkach próbował wyssać ze mnie ostatnią kroplę krwi, ku przestrodze dla innych ofiar dotkniętych tym problemem. Dla osób być może szukających ostatniej deski ratunku, wołających bezgłośnie o pomoc, zdezorientowanych z poczuciem winy, której nie powinni w tym przypadku czuć, samotnych mimo tkwienia w związku. Mowa tu o toksycznym związku, bez przyszłości. Dla ofiar żyjących z złudną nadzieją, że życie z oprawcą może być szczęśliwe. Pragnę, aby ta książka była ratunkiem, ale również inspiracją dla tych, którzy stracili już nadzieję na otwarcie nowych życiowych możliwości. Czy wierzycie w miłość? Często my kobiety wyobrażamy sobie księcia z bajki i marzymy o fantastycznym człowieku, który będzie wzdychał do nas bez pamięci. Będzie obsypywał nas kwiatami, składał nieziemskie obietnice, oczywiście spełniał je przy okazji. Człowiek, który będzie dbał o nas, pomagał w obowiązkach domowych oraz w wychowywaniu naszych wspólnych pociech. Będzie zabierał nas na wycieczki i chętnie spędzał z nami czas. Marzymy o człowieku, dla którego rodzina jest najważniejszym aspektem życia. Tak. Witam w świecie, gdzie kobieta jest królewną, w życiu psychopaty, który na początku ofiarowuje nam to wszystko. Grę pozorów i zapuszczanie korzeni w naszej podświadomości i w naszym życiu. Zanim przejdę do rozdziału, pragnę przedstawić